Cześć. Idziemy posadzić bananka jednego do gruntu tutaj w tunelu. Zaraz, jak tam do niego się dostać. O, ananasy. Ananasy rosną. Bananka. Jest, o, pierwszy lepszy. Jeden, ale ładny. Dobra, biorę tego. Co to za banan? Tak, to jest Siam Ruby. Ale ładny. Cudo. Siam Ruby. Niosę go gdzieś tam w głąb tej dżungli. A już wybrałem miejsce, to nie było takie łatwe wcale, żeby tutaj znaleźć kawałek wolnego miejsca, ale znalazło się dla niego. O, ładny. Idę go posadzić. Tutaj. Tutaj będzie rósł. Nie, a tutaj. Tu będzie rósł. Tu na razie rośnie mały kandarian, ale kandarian chyba zostanie wykopany z tego miejsca. Za nim rośnie potężny banan, znaczy potężny. Widać, że będzie taki dosyć szeroki. Dajao. Może go zasłonić tutaj, ale najwyżej zobaczymy. Może Dajao będzie wykopany, bo on tutaj może się nie zmieścić blisko ściany tunelu. Dobra, tak więc spróbujemy, ale się rozrósł. Oj, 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 oj. Jedną ręką damy radę? Nie, bo urwiemy coś. Trzeba dwoma rękoma. Ale się rozrosły maluchy. O! Ach, dobra. Oj, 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 oj. Ale korzeni. Dobra, do dołka. A za głęboki dołek, jak na takiego malucha. No dobrze, tu będzie mu... O, nie będzie mu tutaj super, bo za duży ścisk, ale Za bliskie sąsiedztwo innych bananów, ale jako tako. Jako tako może będzie. O. A nic nie kombinuję z jakąś ziemią. O. O. Siam Ruby. Zobaczymy, co on pokaże w gruncie. O, chodzi mi o to, żeby zakwitł i wydał owoce. Może uda się spróbować, jak smakują. Nie wiem w ogóle, czy są jadalne, czy niejadalne. No, cudo. No, także efekty posadzenia jego tutaj do gruntu pokażę w przyszłości. Jak będzie się rozwijał, jak będzie rozwijał nowe liście. Za jakiś czas będzie pokazany. No, maluch. Nie mam miarki przy sobie, ale no do kolana sięga mi. Ten liść sięga mi do kolana. No, ale tutaj już inne próbują go tutaj zagłuszać. Jamajski czerwony, ten czerwony pień. Dwarf Red. Banan owocowy. Rozwija tutaj. No ale jakoś muszą się tutaj pomieścić. Nie ma wyjścia. A pójdę za ciosem i posadzę dzisiaj jeszcze jednego banana, którego już od dawna mam zamiar posadzić. Tutaj w gruncie to jest to ten oto dziwoląg Musa Aeae. Mam jedną sadzonkę, która mi została z tamtego roku i ją posadzę tutaj właśnie w tunelu w gruncie. No jeden egzemplarz rośnie w szklarni. Ten, od którego pochodzi, znaczy to rośnie tam już rośnie rodzeństwo tego banana, a tego posadzę tutaj. Dlatego, że też chcę uzyskać owoce z tego banana. Ostatnio, w tamtym roku było już blisko, ale niestety matka tego banana Nie przeżyła do narodzin, do zaowocowania. Pąk kwiatowy był już w pniu. Jak ścinałem matkę, to go znalazłem. Także już dużo nie brakowało. Dlatego wiem, że jest duża szansa, żeby ten banan tutaj zaowocował i wydał owoce. Sadzimy. A posadzę go też w dołku tutaj. Będzie w sumie niedaleko Siama rósł. W dołku po jakimś innym bananie. Miała tutaj być posadzona ta sumatrana, ale sumatranę trzeba będzie gdzieś indziej wcisnąć. Tutaj już pójdzie. A nie ma co za głęboko kopać, bo to... Dobra, nie ma co nawet kopać, bo lekki dołek już jest. Dobra, sadzimy Aeae. Zobaczymy. O, ma korzenie. Trochę sucho ma w doniczce. Ciężko jest dobrze podlać tutaj te wszystkie banany. Tak, żeby te doniczkowe zwłaszcza miały wilgoć głęboko w doniczkach. No ale w gruncie będzie miały dużo lepiej. O. O. Nie daję żadnej ziemi z worka. Biorę to, co tutaj jest. O. No, ciekawe. Dobrze, że dzisiaj udało się go posadzić, bo tak zwlekałem, zwlekałem. Czas mijał. O. Dobra. I elegancko. No i co, posadzony, nie? Tu tabliczki nawet nie trzeba dawać, bo to wiadomo, że to jest ten banan. Przy Siamie tak samo wiadomo od razu, że to jest ten banan, także nie potrzebuję mieć żadnej etykietki. Nie pomyli się. AE, AE. No, do pępka mi sięga teraz środkowy liść. Nie ma miarki, więc tak, taki pomiar jest. No. Sadzonka oddzielana w tamtym roku. Wiem, że kilka osób czeka na tego banana. No ale niestety postanowiłem tą jedyną sadzonkę, jaką mam, posadzić tutaj. Przy tamtym jeszcze są dwie sadzonki do oddzielenia. No ale to pewnie jak oddzielę w tym roku, może niebawem, To minie kilka miesięcy zanim, a może nawet dopiero na drugi rok będą do sprzedania. Dlatego, że ciężko zimuje dosyć ten banan, ciężko zimuje, jak jest niedawno oddzielony, także wolę przytrzymać się do przyszłego roku. No, tak się prezentuje tu w tym otoczeniu. O, ciasno tu mają. No ale jest w towarzystwie małego siamka. Tam rośnie. A za nim rośnie też barwny banan Musa Zebrina Royo. Już sięga liściem do czubka tunelu, czyli do 3,5 metra. A jeszcze za nim też barwny banan Musa Sumatrana X Grand 9. A już ma liście, dostaje liście jak prawdziwy Grand 9. To znaczy tej wielkości. Duże liście, ale wybarwione konkretnie. I tutaj widać liścia zebrinki dużej, doniczkowej. Dobra. A jeszcze podlać. Tak, i sijamka jeszcze podlejemy. No siam, no podobno rośnie do około 2 metrów, może nieco ponad 2 metry. Także tutaj z brzegu tunelu powinien się zmieścić. A wybrałem akurat takiego z takim liściem, bo takie mi się zawsze podobały. No a te liście, kolejne liście pewne co jakiś czas taki pewnie wyrośnie, a co jakiś czas pewnie wyrastają takie liście. Dobra, to by było na tyle z sadzenia super rarytasków bananowych. Na razie.